No, pieśń o miłości, takie lubimy. Morandi i Save Me, 2 minuty do 18. Michał Zarzycki się melduje na słowo miłość. Dzień dobry.
Dzień dobry.
W dniu Niedźwiedzia Polarnego.
No tak.
Zaryczysz państwu ładnie do mikrofoniku?
Nie.
Ale przez słuchawkę już jak
Boję się, że się kra złamie.
No to rzeczywiście może lepiej zostańmy na swoich pozycjach.
Autopromocja.
Trzecie. Drugie. Pierwsze.
W dół czy w górę?
A to już zależy od was.
Wejdź na voxfm.pl i głosuj już teraz.
Na tak albo na nie.
Best Lista.
Już w piątek od 18:00 w Vox FM.
Iga Dudziuk, zapraszam.
Autopromocja. Reklama.
Dzień dobry, tutaj Karolina. Właśnie jadę moją nową Toyotą CHR Final Edition. Kupiłam ją na wyprzedaży. Tam są teraz świetne oferty, takie z korzyścią nawet do 13 200 zł. Powiem wam, że to niesamowite uczucie wreszcie mieć własny nowy samochód. I to jaki? Designerski crossover, w standardzie klimatyzacja, dwustrefowa, automatyczna, felgi aluminiowe, tempomat adaptacyjny i jeszcze atrakcyjne opcje finansowania w programie Kinto. Czego chcieć więcej? Gorąco polecam wyprzedaż w Toyocie.
Targi Książki i Mediów Vivelo jadą do Lublina. Dołącz do grona najlepszych wystawców i zainspiruj miasto inspiracji. Spotkania z autorami, twórcami internetowymi, strefy tematyczne i tysiące książek. Tysiące książek. To wszystko już we wrześniu w Lublinie. Zgłoś się już teraz na targiwivelo.pl. Targi Książki i Mediów Vivelo, bo łączy nas książka.
Przygotuj się na spotkanie z samochodem, który zmienia zasady gry. Wyśnionym ideałem, absolutną perfekcją, kreującą trendy ikoną designu. Odkryj nową Toyotę CHR w specjalnej ofercie premierowej. Tylko w salonach Toyoty. Tylko podczas dni otwartych od 26 lutego do 2 marca. Przyjdź i przekonaj się, że niemożliwe to dopiero początek.
Reklama.
To nie koniec rolniczych protestów.
Kolejny marsz na Warszawę za tydzień.
Jeden z mężczyzn był pijany.
To najnowsze informacje po wypadku w Gostyninie.
Jak ocenić stan rannego, czy jakie informacje przekazać pod 112?
Małopolski NFZ nauczy zasad udzielania pierwszej pomocy.
Marta Kiermasz i Paweł Doncbach zapraszają na wiadomości Vox FM o 18.
Rolnicy rozczarowani po rozmowach zapowiadają